Rzut karny?
I obrona!
Nie trafił.
Obrona!
Teraz ty, Grzesiu, strzelasz, a on No czekaj.
Wspaniała obrona!
No to bij na tą bramkę o tym.
Nie na tą bijcie, na jedną. No uwaga, uwaga, czy będzie gol?
Jest
Gol!
Pierwsza seria
bramka!
Pierwsza bramka, 1-0.
1-0.
Ale czy Szymon Tkaczyk wyrówna? Nie trafił, super!
I nie ma trybuny chyba.
Kurde.
Teraz Grzesiu, jeżeli trafi, będzie prowadził 2-0. Nie! Trafił!
2-0.
Jest!
Trafił! Ależ to... Musisz to teraz skończyć. Nie!
No.
Trafił! Teraz jak Grzesiu strzeli, to wygrywa.
Nie, nie. Musiałby jeszcze raz spudłować chyba.
A no tak. No.
I uwaga, uwaga.
Strzelił gol!
Gol!
Musisz teraz strzelić.
Musisz strzelić, bo
Teraz ten motę.
Nie z tej.
Nie ma tym cały czas.
Jedna.
tym na środkowym chyba, czy tym?
Jedna strona, tak?
Ja, poprzeczka! Grzegorz Gunia! Win, win, win!
3-0.
Grzesiu!